Gosia! Chodź, gimnastyka. A gdzie są moje dziewczynki?
Ewa! Ewa!
Tylko bardziej
Ewa!
Co?
Ewa, nie stój tak, rób zdjęcia!
Proszę, kółeczka.
Biegniemy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Biegusiem, biegusiem! Wysoko nóżki! I o pośladki! I do przodu kolanka!
Dawać, dawać.
I stajemy bokiem i przeplatanka!
Dwa, Ewa, dawaj do środka.
Drugą stronę! Za małe kółeczka stajemy!
Ewa, pewnie bardziej taniec będzie jak figurki tańce.
Ręce! Do kółka i ramiona. Raz, dwa, trzy. Wyprost, raz.
Na drugi raz jak starego z tyłu, Ochrona drzwiami, a ona
Wyprost, raz. Trzy. Wyprost, raz. Trzy. Wyprost. Raz, dwa. Odpoczynek. Raz. Trzy. Zmiana. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Ręce na kapczyku.
A stary z tyłu idzie.
Bok. Raz, ręce. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Same ramiona do tyłu.
Biust do przodu, ramiona do tyłu.
Ramionka nie brzuszki, jeszcze nie ta para, do przodu.
Stefania, ramiona. Pięknie.
Ręce przed sobą, krążenia nadgarstków w drugą stronę. Raz, dwa. Ręce w bok. Malutkie kółeczka i krążymy. Stanąć sobie w drugą stronę. I teraz w drugą stronę. I malutkie. Ręce na biodra. Krążenie. Tułowiem raz w jedną stronę, w drugą.
Rozgrzać bardziej.
Rozgrzać, rozgrzać i w drugą.
Nóżki do przodu! Łokcie nastawiamy, zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Opad tułowia i skłony. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Raz, trzy. Wyprost. Raz, dwa, trzy. Wyprost. Opad tułowia, ręce w bok. I do jednej nogi, do drugiej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Brawo, Stefania! Brawo!
A teraz miejsce poszukać i przysiady.
Biegamy, biegamy!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 i do wody.
9, 11!
Za wcześnie.
Zdjęcie, zdjęcie!
Zdjęcie. Jeszcze chcecie? To biegniemy.
Zdjęcie!
Biegniemy.
Ale zdjęcie!
Chodźcie chodźcie, chodźcie, dziewczyny, chodźcie, idziemy do wody.
No jak nie
Biegamy.
Chodź, Malutka. Chodź, chodź na środek.
Dawać to. Do wody?
Zrób nam zdjęcie.